Dzisiejszym naszym tematem jest, jak powiedzieliśmy sobie, świętość życia u samego jego początku, co jest znaczące dla nas, dlatego że dzisiaj uzyskaliśmy możliwość, mówię my jako, jako ludzkość, uzyskaliśmy możliwość ingerowania w tę sferę życia i w bardzo wielu przypadkach dotykających bezpośrednio konkretnych ludzi, te problemy ingerowania w sam początek ludzkiego życia rodzą bardzo konkretne pytania. I to zarówno u tych, którzy są, powiedzmy, pacjentami, jak i u tych, którzy, którzy są, prowadzą tego typu działanie, badania, lekarze czy inni, czy inni specjaliści z, z dziedzin, z dziedzin biologicznych czy, czy medycznych. Kiedy podejmujemy to zagadnienie godności ludzkiego życia u samego początku, musimy spojrzeć na nie w dwóch przynajmniej warstwach. Po pierwsze, właśnie ten biologiczny proces, który dokonuje się u samego początku jej życia, niezwykle ciekawy. Jak to się dzieje, kiedy powstaje człowiek? Trzeba byłoby się właściwie cofnąć do tego momentu, w którym potencjalny rodzic jest u początku swojego życia. Kiedy on, ten przyszły ojciec czy przyszła matka, kształtuje się w łonie swojej matki, wtedy powstają już w jego malutkim jeszcze organizmie komórki, które za lat dwadzieścia pięć trzydzieści będą zdolne do stworzenia początku, dania początku nowemu życiu. I to dotyczy zarówno chłopca, mężczyzny, ojca, jak i dziewczynki, kobiety, matki. W obu przypadkach nieco odmienne są te procesy, już nie chodzi w tym momencie o szczegóły, ale właśnie w obu przypadkach już wtedy powstają komórki, bardzo wiele, które będą czekały na swój czas. Dla mnie jest to bardzo, bym powiedział, wręcz symboliczne takie, że już u początku życia człowieka jest on przewidziany jako rodzic kolejnego pokolenia. To jest niezwykła ciągłość tego procesu człowieczeństwa, życia człowieka, przekazywania kolejnym pokoleniom właśnie tego, czym jest człowiek ze swej istoty. Kiedy już człowiek jest dorosły, dojrzały i decyduje się na zostanie rodzicem, w tym momencie, w tym momencie pojawia się już ten proces powstawania tego życia, o którym dzisiaj chcemy mówić. Jest to moment Właśnie najbardziej istotny to jest moment poczęcia albo w innym języku mówiąc moment zapłodnienia, kiedy spotykają się te dwie odrębne ze swej natury komórki, rodzicielska matczyna i rodzicielska ojcowska, które w swojej strukturze są tak skonstruowane, iż są zdolne do połączenia ze sobą i dodania początku nowemu życiu. Następuje to w procesie zapłodnienia, w procesie, kiedy przenika do komórki rozrodczej żeńskiej komórka rozrodcza męska i wtedy łączą się te dwa dziedzictwa zupełnie przypadkowo i powstaje nowa, zupełnie odrębna jednostka. Nowa pod względem struktury genetycznej i tutaj jest właściwie ten moment, który niektórzy, czy większość właściwie traktuje jako właśnie początek tego, co w takim popularnym języku nazywamy ciążą, chociaż nie wszyscy podzielają taki pogląd, bo tutaj wydawało, wydawać by się mogło, że w tym biologicznym wymiarze, no tutaj nie ma dyskusji właściwie, bo są, jest szkiełko i oko, jak mówił poeta, i wszystko jest do, do zobaczenia. Ale nawet w interpretacji tych faktów już są różnice. Początek ludzkiego życia, właśnie powstanie tegoż, tegoż embrionu. On się w pierwszej fazie swojego istnienia dzieli na dwie, cztery, osiem, szesnaście komórek. Coś jest nie tak, nie? No niestety, przepraszam bardzo, ale nie obejrzymy tego. Wobec tego ja tylko będę miał ściągę, że tak powiem. Żebyśmy, żebym ja się tu nie pogubił przynajmniej. Otóż w tym momencie jest ciekawa historia z tym, że te właśnie początek, na, na, u samego początku tegoż ludzkiego istnienia, te wszystkie komórki mają niezwykle ciekawą właściwość polegającą na tym, że, jeszcze wspomnimy o tym przy innym temacie, że każda ta komórka jest zdolna dać początek jakiejkolwiek innej komórce ludzkiego organizmu. Zwróćmy uwagę, że my powstaliśmy z jednej komórki po połączeniu ojcowskiej i macierzyńskiej, a potem zaczęło się to wszystko różnicować. Powstały kości, mięśnie, krew, nerwy i tak dalej, i tak dalej. Otóż na samym początku z każdej z tych komórek może powstać dowolna komórka naszego, naszego organizmu. To jest właściwość, którą dzisiaj, uprzedzając nieco fakty, medycyna próbuje wykorzystać Pamiętamy ten wielki sukces sprzed miesiąca, to było może nawet nie ogłoszone, że sparaliżowanemu człowiekowi wszczepiono pewien rodzaj komórek do rdzenia kręgowego i one się mają, dzięki temu mają go zregenerować, połączyć to rozerwanie, żeby mógł dalej funkcjonować. Tam by chodziło o nieco inny rodzaj komórek, ale gdyby się udało właśnie wykorzystać komórki o takiej, takiej właściwości, jak tutaj mamy na początku, do tego, to można byłoby właśnie regenerować poszczególne, poszczególne organizmy. Także na tym etapie wyjaśnia się mechanizm, który spotykamy co jakiś czas w naszym otoczeniu, mianowicie bliźniaki. Kiedy te, ta struktura złożona z kilkunastu komórek, powiedzmy szesnastu, z jakiegoś powodu się podzieli na dwie, na dwa elementy, to powstają, powstaje dwóch bliźniaków, tak zwanych bliźniaków jednojajowych, co jest też bardzo ciekawym zjawiskiem i niektórzy widzą w tym pewien problem, nazwijmy to, nazwijmy to e, filozoficzny. I wędruje ta komórka do e, miejsca swojego przeznaczenia, ta, ta zygota, gdzie zagnieżdżona wewnątrz macicy matki będzie przez tych dziewięć miesięcy prawie żyła, tworząc, rozwijając się, tworząc nowego człowieka. Jest to w tym momencie właściwie, to, ten moment zagnieżdżenia, jest to w tym momencie właściwie koniec tego pierwszego okresu życia człowieka, który nazywamy w języku biologii czy medycyny nazywa się życiem embrionalnym, gdzie ten embrion jest wolny, jest niezwiązany na stałe ze swoją matką. Dopiero właśnie kiedy zagnieździ się, w tym momencie następuje to związanie wręcz fizyczne i yy, możemy mówić o kolejnym etapie. Przedtem był embrionalny, teraz zaczyna się okres życia płodowego. Używam tego rozróżnienia, chociaż niektórzy mają wobec tego pewne zastrzeżenia, ponieważ wykorzystywany jest ten, to rozróżnienie do sposobu pojmowania, traktowania tego, tegoż, tejże struktury ludzkiej. Że póki nie jest zagnieżdżony, to jeszcze nie jest, nie cieszy się pełnymi prawami, dopiero potem następuje no, coś, co moglibyśmy nazwać uczłowieczeniem. I w tym momencie odchodzimy, czy kończymy ten biologiczny wymiar, a przechodzimy do czegoś, co moglibyśmy nazwać taką bardziej filozoficzną czy etycznym, etycznym wymiarem tego, tego zagadnienia. Jaka jest właściwie natura embrionu ludzkiego pod względem widzenia go jako człowieka w perspektywie człowieczeństwa. I tutaj niestety zaczynają się schody przysłowiowe, polegające na tym, że różni, czy to lekarze, czy etycy, moraliści, czy prawnicy, na, na różny sposób traktują tego człowieka u samego początku jego istnienia. Najbardziej radykalne, że tak powiem, zróżnicowane opinie w tym temacie są, polegają na następujących no, poglądach. Po pierwsze, jedni mówią, że najbardziej radykalne pojęcie tego, tego tematu jest to, iż od samego początku mamy do czynienia z bytem ludzkim, a więc od momentu poczęcia mamy przed sobą człowieka, który cieszy się godnością i wszystkimi prawami ludzkimi. Niepodważalna jest w tym momencie jego wartość jego życia, co skutkuje także dopuszczalnością czy niedopuszczalnością, oceną działań wobec tego człowieka. Wszelkiego rodzaju badania, eksperymenty czy inne jakieś tego typu historie są w tym momencie widziane jako coś, co robimy wobec człowieka. A to ma zupełnie inny charakter niż wtedy, kiedy robimy coś wobec czegoś, co człowiekiem jeszcze nie jest. Drudzy mówią, że tak powiem, z drugiej zupełnie flanki, mówią, że o człowieku możemy mówić dopiero w późniejszym okresie. Na przykład w momencie, kiedy właśnie zachodzi to zagnieżdżenie. Albo jeszcze później, mówią niektórzy, w momencie, kiedy powstaje układ nerwowy, bo on powoduje, że człowiek, człowiek czy ten, ten organizm jest zdolny na przykład do odczuwania bólu w tym momencie. I to byłoby takim kryterium człowieczeństwa. Kiedyś swego czasu pojawiał się bardzo często na ekranach naszych telewizorów, teraz on troszeczkę zamilkł, taki profesor etyk z Warszawy, profesor Hołówko, który właśnie widział w tym momencie dopiero człowieka, kiedy jest zdolny do odczuwania bólu. Powstaje pytanie, trochę paradoksalne. Gdybym znieczulił całkowicie profesora Hołówko, to co, przestaje być człowiekiem na ten czas całkowitego znieczulenia? Nie jest zdolny do odczuwania bólu. Prawda? Wobec tego widzimy tutaj paradoks tego, tego rozwiązania. Inni są nawet tacy, którzy mówią, że o prawdziwym człowieku właściwie możemy mówić dopiero wtedy, kiedy się urodzi. Są nawet tak radykalne pojęcia. Ale zwróćmy uwagę, że nawet jeżeli nie deklarują niektóre środowiska, powiedzmy, tego, kiedy mamy do czynienia z człowiekiem, to kiedy stanie się coś, na przykład wypadek i zginie kobieta w ciąży, to traktuje się tą sytuację inaczej, aniżeli kiedy zginie ktoś no, w innym stanie, prawda? Czyli widzimy, że traktuje się intuicyjnie wręcz, że jest to sytuacja szczególna, że ten dramat jest jak gdyby w tym momencie, w tym momencie podwójny. Stopniuje się więc, jeszcze inni mówią, trzeba stopniować to uczłowieczanie tego, tego, tego człowieka, że jego w ramach, w trakcie faz rozwoju wzrastają jego uprawnienia, wzrasta jego godność. No w tym momencie oczywiście powstaje pytanie, o jakie, że tutaj musimy podjąć taką arbitralną decyzję, o jakie to stopnie i fazy rozwoju należałoby, no, należałoby mówić. Do czego właściwie odwołujemy się, kiedy mówimy o y, naturze i godności człowieka, także w tej perspektywie właśnie filozoficzno, nazwijmy to etycznej, a w konsekwencji także prawnej. Najbardziej oczywistym odwołaniem jest odwołanie do biologii, po prostu do biologii, o której przed chwilą na początku króciutko powiedziałem. Ponieważ ten moment poczęcia, kiedy łączą się te dwie komórki, kiedy powstaje, jak to mówi język biologów, nowy garnitur chromosomowy, w tym momencie powstaje zupełnie nowa, niezależna od nikogo struktura. I to jest o tyle dzisiaj szczególnie, szczególnie widoczne, że tak powiem, że współczesna nauka, nawet przez działania, którymi my się nie godzimy, ale pokazuje nam, że ta, no, ten nowy byt jest zupełnie samodzielnym, odrębnym bytem od innych. Eksperymenty, które są dzisiaj, czy działania, które są dzisiaj możliwe, na przykład takie, że embrion będący owocem połączenia komórek rozrodczych dwoje dwojga ludzi jest noszony, że tak powiem kolokwialnie, noszony w ciąży i rodzony przez zupełnie inną kobietę. To zadaje kłam temu hasłu z niektórych manifestacji, że to jest kawałek kobiety, tylko nic więcej, prawda? To jest coś zupełnie odrębnego, coś, co ma swoją własną godność. Jan Paweł drugi w Evangelium Vitae napisał, że w biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby. Utożsamiamy osobę z biologicznym powstaniem właściwej człowiekowi struktury.
Niektórzy mówią, którzy mają problem z uznaniem tego człowieczeństwa, że nawet jeżeli nie mamy do czynienia tutaj z człowiekiem w pełnym tego słowa znaczeniu, to ze względu na to, że stanie się to coś człowiekiem, należy traktować to z szacunkiem. Pojawia się tutaj także jeszcze inny problem, mianowicie problem taki, że na brak tej pełnej godności człowieka u samego początku wskazują przeciwni, znaczy zwolennicy takiego poglądu, że od początku nie mamy do czynienia z człowiekiem, mówiąc, że na etapie od poczęcia do zagnieżdżenia bardzo wielki odsetek tych bytów umiera, obumiera. Nawet nie wiemy o tym, no bo matka o tym nie wie, że to się, że to się stało. To nie jest jeszcze, powiedzmy, proces tak widoczny, odczuwalny jak poronienie w czwartym miesiącu ciąży. Tutaj mamy do czynienia z tak malutką strukturą, że o tym nie wiemy. I to da, miałoby dawać nam prawo do takiego właśnie traktowania. Ale przecież zwróćmy uwagę na jedną rzecz, że tutaj swoistym takim podmiotem działania, tym, co powoduje rozwój czy obumieranie, jest natura, jest biologia. Ona nie jest podmiotem etycznym, to znaczy nie bierze odpowiedzialności za to, co się stało. Człowiek nie może dokonywać tego, co dzieje się w naturze, jeżeli byłby temu winien. To, że w naturze wszyscy umrzemy, nie oznacza, że wszyscy możemy się pozabijać, prawda? Z takiego, ta, takiego wniosku oczywiście dochodzić nie możemy. A więc y, mamy do czynienia z sytuacją, która jest y, momentem czy, czy powstaniem nowej, i to jest swoista dla tych potrzeb definicja człowieka, że mamy do czynienia z sytuacją, w której powstaje nowa struktura biologiczna właściwa człowiekowi i jeżeli jest ona żyjąca, żywa, to w tym momencie mamy do czynienia z żywym człowiekiem. Ten problem stał się przedmiotem zainteresowania także dzisiaj Kościoła w sposób bardzo bezpośredni. Poświęconych temu tematowi w Kościele jest szereg działań i szereg dokumentów na skutek tego. Na rozpoczęcie takiej bardzo znaczącej w tym temacie, bardzo znaczącego posiedzenia tak zwanej Papieskiej Akademii Pro Vita dla życia, która jest, składa się ze specjalistów różnych dziedzin, medycyny przede wszystkim, ale także prawa, biologii i innych, papież Benedykt szesnasty powiedział tak. Jest dzisiaj kwestią najwyższej rangi, zarówno z powodu, oczy-, z powodu oczywistych reperkusji dla refleksji filozoficzno-antropologicznej i etycznej, jak i w perspektywie zastosowania w przestrzeni nauk biomedycznych i prawnych, określić, kim jest, na nowo określić, kim jest właśnie ludzki embrion od samego początku jego istnienia. Dyskusja, która tam się w tym, na tym posiedzeniu dokonała, nawiązuje właściwie do tego, o czym przed chwilą tutaj powiedziałem. To znaczy wskazywali tam uczestnicy tej dyskusji na te dwa aspekty. Pierwszy ten proces biologicznego powstawania nowej, zupełnie niepowtarzalnej jednostki i drugie, że trzeba jej uzn-, trzeba jej przyznać, czy raczej nie przyznać, to jest złe słowo, trzeba uznać, że ta nowa jednostka ma własny status nowego człowieka z całą jego godnością. Jedynymi kryteriami, które, które należałoby się, należałoby się tutaj posłużyć, jest właśnie ta swoista odrębność, niezależność, jest wewnętrzna celowość, to znaczy to, że on w naturalny sposób rozwijać się będzie w kierunku dorosłego człowieka. Natomiast nie można odwoływać się do takich wymiarów zupełnie zewnętrznych typu prawo stanowione, bo prawo, jak wiemy, jedno traktuje tak, drugie zupełnie inaczej. Nie można mówić o możliwościach rozwoju czy innego tego typu kryteriów, ponieważ one są bardzo, bardzo ruchome, bardzo względne. I dlatego, dlatego yy, można powiedzieć tak, że Kościół w swoim nauczaniu dotyczącym tego tematu, który dzisiaj jest bardzo taki palący, gorący, stwierdza między innymi, zacytuję, pozwolę sobie zacytować kilka dokumentów z wypowiedzi, wypowiedzi Kościoła. Chociaż obecność Jan Paweł drugi w Evangelium Vitae i potem powtórzone to jeszcze było raz w innym dokumencie, mówi tak. Chociaż obecność rozumnej duszy nie może być stwierdzona w żaden sposób doświadczalnie, to jednak sama wiedza naukowa o embrionie ludzkim dostarcza cennej wskazówki dla rozumowego rozpoznania obecności osobowej od pierwszego momentu pojawienia się życia ludzkiego. I najbardziej takie syntetyczne stwierdzenie w katechizmie Kościoła katolickiego. Ponieważ embrion powinien być uważany za osobę od chwili poczęcia, powinno się bronić jego integralności, troszczyć się o niego i leczyć go w miarę możliwości, jak każdą inną istotę ludzką.
Bardzo jednoznaczne stwierdzenie, że trzeba go traktować jako osobę i jeżeli są podejmowane jakiekolwiek działania, to muszą one zmierzać do, czy mieć na celu jego, jego dobro. Jakie są dzisiaj możliwości działania wobec embrionu? Przywołam, przytoczę Państwu kilka takich typowych, typowych działań, które są możliwe w sensie technicznym dzisiaj, a które wydobyłem, ten zestaw tych działań wydobyłem z takich dokumentów Rady Europy. To jest instytucja, to nie jest Unia Europejska, to jest instytucja europejska powstała zaraz po wojnie dla ochrony praw człowieka, która także podejmuje pewien, pewne działania na rzecz ochrony do, praw człowieka na tym etapie życia. Chociaż zgadza się na niektóre działania, które my się zgodzić nie możemy z innych powodów. Takie, takimi działaniami dozwolonymi zdaniem Rady Europy, powtarzam, to jest, to nie jest opinia, którą ja podzielam, jest na przykład kreowanie embrionu in vitro, o tym będziemy mówić za jakiś czas. Selekcja płci na tym etapie. Dzisiaj nauka potrafi określić, kim będzie mężczyzną czy kobietą ten człowiek na poziomie życia embrionalnego i na przykład dokonać wyboru. Rodzice, którzy poddają się technice in vitro, mogą powiedzieć, my chcemy chłopca. I lekarz pod mikroskopem to widzi, że to będzie chłopiec kiedyś, czy tam pod innym aparatem. I może dokonać selekcji. Chłopiec do dalszego rozwoju, dziewczynka do zamrażarki. Wszczepianie embrionu innej parze, nie będącej rodzicami, to właśnie to, o czym wspomniałem, ta swoista niezależność. Ale także są takie działania, z którymi nikt się nie godzi dzisiaj, a są one technicznie możliwe. Tworzenia embrionów dla celów wyłącznie badawczych, a nie po to, żeby się rozwijały. Tworzenie identycznych istot ludzkich przez klonowanie bądź podział, przez, no, mówiąc brutalnie, rozerwanie tego embrionu na, na dwa, trzy, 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 trzy części. Implantowanie, przepraszam za brutalność tych sformułowań, ale takie jest życie niestety. Implantowanie embrionu ludzkiego do macicy zwierzęcia i odwrotnie. Takie pomysły też dzisiaj nauka ma. I co się stanie wtedy? Prawda? Jeżeli kobiecie wszczepi się embrion, embrion, nie wiem, małpy, a małpie wszczepi się embrion ludzki. Pomysły są szalone. Łączenie komórek rozrodczych ludzkich ze zwierzęcymi. Jakaś powstanie chimera ludzko-zwierzęca w tym momencie.
Wybór płci drogą, płci drogą manipulacji genetycznej w celach innych niż terapeutyczne. Badanie, eksperymenty na żywych embrionach zdolnych do życia, utrzymywanie embrionów przez długi czas poza organizmem matki, czerpanie zysków z dawania gamet embrionów i innych części ciała, przenoszenie embrionu z macicy jednej kobiety do innej kobiety. A więc to są, to są przykładowe tu przywołanie, przywołane działania, które są możliwe, a które nie są wcale odległe od nas i, i zupełnie to nie jest, to jest, to nie jest science fiction. To jest coś, co naprawdę może dziać się w ośrodkach naukowych i to jest coś, co może dotykać normalnych, nazwijmy to, ludzi, chociażby przez to, że kiedy jest problem z płodnością, to jedną z metod sprawdzania, że tak powiem, siły rozrodczości komórek rozrodczych tego mężczyzny czy kobiety jest właśnie próba łączenia ich z komórkami zwierzęcymi. Jaki ciężki dylemat moralny ma ten człowiek w tym momencie, kiedy tego typu eksperyment zaproponowałby komuś lekarz, prawda? Niezwykle to jest, to jest tutaj historia trudna. I dlatego powtórzmy za Kościołem, podsumowując to wszystko. Ponieważ embrion powinien być uważany za osobę od chwili poczęcia, powinno się bronić jego integralności, troszczyć się o niego i leczyć go w miarę możliwości. Tu jest to pozytywne spojrzenie, że my dzisiaj, mając do dyspozycji narzędzia, które wypracowała nauka, możemy już na tym etapie leczyć tego człowieka, jeżeli jest on genetycznie, powiedzmy, jakimś tam, z jakimś defektem. I to oczywiście można robić, jeżeli są tego typu pomysły, projekty czy oferty, to można z nich skorzystać pod tym jednym właśnie warunkiem. Wszystkie działania człowieka wobec tego życia na początku będą skierowane na jego dobro. W czasie, w czasie homilii powiedziałem, powiedziałem o tym, że o tej hierarchii pewnej Bóg, Bóg człowiek. To jest coś, co tutaj jak gdyby bezpośrednio nie było widoczne, ale jest chyba oczywiste, że jeżeli człowieka widzimy w perspektywie Bożej jako obrazu Bożego, to nawet jeżeli nie odwołujemy się bezpośrednio do pojęć dusza nieśmiertelna, to niewątpliwie widzimy w tym człowieku zawsze ten obraz dziecka Bożego z całą jego godnością i z wszystkimi jego prawami, nawet jeżeli ten człowiek z racji na swój stan zdrowia w późniejszym czasie, a póki co na stan rozwoju swojego organizmu, jeszcze tej swojej godności sam, że tak powiem, zrealizować czy skonsumować nie może. Ale tym bardziej wtedy my musimy umieć tę godność i te jego prawa, te jego prawa bronić. W przeciwnym razie bardzo łatwo, wręcz w nieunikniony sposób dojdziemy do tego, że będziemy traktowali tego człowieka instrumentalnie, jako narzędzie do uzyskiwania innych celów. A te też są bardzo konkretne i o tych innych celach, jakie mogą tu być osiągane kosztem tego człowieka na początku jego życia, powiemy sobie następnym i następnym razem. Dziękuję bardzo.